Filozofia stoicka to szkoła filozoficzna, która pozostawiła głębokie ślady w świecie starożytnej Grecji i Rzymu i bada wewnętrzny spokój i szczęście człowieka. Jednym z najważniejszych przedstawicieli tej filozofii jest cesarz rzymski Marek Aureliusz. Medytacje Aureliusza stanowią cenny przewodnik na temat włączania zasad stoickich do codziennego życia. Dzisiaj zbadamy, w jaki sposób możemy zintegrować zasady stoickie z naszym codziennym życiem, podkreślając kluczową rolę porannych nawyków w naszym życiu. Poranek jest kamieniem węgielnym dnia, właściwy początek prowadzi nas przez cały dzień i kieruje do naszych celów. Czy jesteś gotowy, aby zanurzyć się w głębiny stoickich nawyków, które możesz praktykować każdego ranka? Pierwsza medytacja dla przejrzystości i skupienia. Dla stoików medytacja jest kluczem do jasności umysłu i wewnętrznego spokoju. Medytacja wycisza myśli, przywraca równowagę emocjonalną i pomaga oderwać się od chaosu dnia. Poświęcenie kilku minut na poranną medytację pomoże nam przygotować się na wyzwania, jakie może przynieść dzień. Jak powiedział Marek Aureliusz, w trudnych chwilach pamiętaj o oddychaniu. Po prostu oddychaj. Praktyka medytacyjna wzmacnia nie tylko nasze ciało, ale także zdrowie psychiczne i emocjonalne. Dla mnie, stoika, medytacja każdego ranka jest ważnym krokiem w utrzymaniu wewnętrznego spokoju i równowagi. Zamknijmy oczy, weźmy głęboki oddech i uspokójmy umysł, obserwując nasz oddech. Podstawową zasadą stoickiego życia jest rozpoczynanie dnia z umysłem wolnym od burz emocjonalnych. Druga wdzięczność i wdzięczność. Dla stoików wdzięczność jest podstawową częścią przyjmowania i dziękowania za życie jako całość. Jednym z najpotężniejszych kroków, jakie możemy podjąć każdego ranka na początku dnia, jest rozwinięcie nawyku wdzięczności. Patrzenie z wdzięcznością na małe rzeczy odwraca naszą uwagę od stresu codziennego życia i pozwala dostrzec prawdziwą wartość naszego życia. Kiedy budzimy się do życia, pierwszą rzeczą, którą możemy zrobić jako stoiki, jest posiedzieć w ciszy przez kilka minut i okazać wdzięczność. Spójrzmy z wdzięcznością na nasze zdrowie, naszych bliskich, piękno wokół nas i wszystkie błogosławieństwa, jakie oferuje nam życie. Zacznijmy zauważać i doceniać obfitość w naszym życiu, prowadząc codziennie rano dziennik wdzięczności. Trzecie pamiętanie o naszym celu, osobista refleksja. Dla stoików osobista refleksja ma kluczowe znaczenie w procesie poznawania i doskonalenia siebie. Poświęcenie kilku minut każdego ranka na wyruszenie w wewnętrzną podróż i zrozumienie własnych myśli i uczuć jest istotną częścią stoickiego życia. Jak powiedział Marek Aureliusz, poznaj siebie, bo bez wiedzy nic nie możesz uczynić. Rozpoczynając dzień, jedną z najważniejszych rzeczy, jakie możemy zrobić jako stoiki, jest poświęcenie czasu na zadanie sobie pytań. Pamiętając o celu naszego życia i przeglądając nasze codzienne cele, zapewniamy, że pozostajemy skupieni i skutecznie działamy przez cały dzień.
Rozwijanie nawyku rozumienia i oceniania siebie jest jednym z kamieni węgielnych stoickiego życia. Pamiętaj, że te kroki to dopiero początek, stoicki styl życia to ciągły proces wewnętrznej transformacji i rozwoju. Praktykując te nawyki każdego ranka, możemy nadal podejmować kroki w kierunku bardziej świadomego i szczęśliwszego życia. Czwarte, poranne ćwiczenia i znaczenie ciała. Dla stoików równowaga ciała i umysłu jest jednym z kamieni węgielnych szczęścia. Rozpoczęcie dnia od porannego ruchu zwiększa nasz poziom energii i pomaga nam zachować większą równowagę duchową. Ćwiczenia są praktyką podkreślaną przez filozofię stoicką, ponieważ zdrowie naszego ciała wspiera nasze zdrowie psychiczne i emocjonalne. Poświęcenie każdego ranka trochę czasu na ćwiczenia pozwoli naszemu ciału lepiej służyć nam przez cały dzień. Chodzenie, uprawianie jogi lub wykonywanie prostych ćwiczeń pomaga nam czuć się dobrze i energicznie o poranku. Ćwiczenia te wzmacniają nie tylko nasze ciało, ale także nasz stan psychiczny, pomaga nam rozpocząć dzień energicznie i skoncentrowanie. Piąte, obserwowanie i łączenie się z pięknem przyrody. Dla stoików natura jest źródłem mądrości i wewnętrznego spokoju. Obserwacja i kontakt z pięknem przyrody przywraca nam wewnętrzny spokój i duchową równowagę. Wewnętrzny spokój możemy osiągnąć, spędzając każdego ranka kilka minut na łonie natury, czując zapach kwiatów, słuchając śpiewu ptaków lub oglądając wspaniały widok nieba. Łączenie się z naturą jest częścią filozofii stoickiej, ponieważ natura przypomina nam o cyklu życia i pozwala nam zrozumieć, że wszystko jest tymczasowe. Cichy i potężny język natury może być naszym wewnętrznym przewodnictwem, przypomina nam o prawdziwej wartości życia i odwraca uwagę od zgiełku dnia codziennego. Szósty, rozwój osobisty i nauka. Dla stoików ciągłe uczenie się i rozwój osobisty to podróż na całe życie. Czytanie kilku stron każdego ranka, uczenie się nowych umiejętności lub wyznaczanie sobie celu, jakim jest doskonalenie się, jest ważną częścią stoickiego stylu życia. Jak mawiał Marek Aureliusz, każdego dnia ucz się czegoś. Nawyk czytania i uczenia się zwiększa nasze bogactwo umysłowe i czyni nas bardziej świadomymi i świadomymi osobami. Poświęcenie kilku minut każdego ranka na przeczytanie książki lub poznanie nowego tematu jest podstawową zasadą stoickiego życia. Ciągłe uczenie się i rozwój osobisty to trwająca całe życie podróż pełna przygód i odkryć. Możemy dołączyć do tej podróży, robiąc jeden krok każdego dnia. Siódme, codzienne planowanie i wyznaczanie celów. Dla stoików wyznaczanie celów i codzienne planowanie to kamienie węgielne efektywnego stylu życia. Poświęcenie kilku minut każdego ranka na określenie naszych codziennych celów i zaplanowanie dnia pozwala nam się skoncentrować i skutecznie działać. Jak powiedział Marek Aureliusz, wszystko musi mieć plan. Nawyk codziennego planowania pomaga nam efektywniej zarządzać czasem i ustalać priorytety.
Wyjaśnianie naszych celów i dążenie do nich w ciągu dnia jest ważną częścią życia stoika. Tworząc plan każdego ranka, możemy być bardziej zorganizowani i produktywni przez cały dzień, możemy skierować swoje życie w kierunku, w którym chcemy. Ósma. Empatia i wrażliwość w związkach. Dla stoików empatia i wrażliwość w związkach są ważnym sposobem rozwijania uczuć człowieczeństwa i współczucia. Poświęcenie kilku minut każdego ranka na nawiązanie kontaktu z innymi ludźmi i zrozumienie ich uczuć jest źródłem wewnętrznego spokoju i szczęścia. Filozofia stoicka podkreśla wartość służenia innym i dbania o ich dobro. Komunikowanie się z empatią i wrażliwością pomaga nam budować zdrowe i znaczące relacje. Poświęcenie kilku minut każdego ranka na komunikację z naszymi bliskimi oraz zrozumienie i docenienie ich uczuć jest istotną częścią stoickiego życia. Jest to potężne narzędzie rozwijające poczucie empatii, człowieczeństwa i współczucia. Robiąc jeden krok każdego dnia, możemy stać się bardziej kochającą i wyrozumiałą osobą. Dziewiąte. Planowanie przyszłości i radzenie sobie z przyszłym lękiem. Dla stoików planowanie przyszłości i radzenie sobie z przyszłymi lękami jest jednym z kamieni węgielnych wewnętrznej równowagi i spokoju. Poświęcenie kilku minut każdego ranka na zaplanowanie przyszłości i poradzenie sobie z przyszłymi problemami daje nam pewność i spokój. Filozofia stoicka podkreśla wartość życia chwilą i skupiania się na tym, gdzie jesteśmy teraz. Nawyk planowania przyszłości sprawia, że czujemy się bezpieczni i kierujemy swoim życiem w kierunku, w jakim chcemy. Tworząc plan każdego ranka i koncentrując się na naszych przyszłych celach, możemy stworzyć bezpieczny fundament na przyszłość. Stosowanie strategii radzenia sobie z przyszłymi lękami jest podstawową zasadą stoickiego życia, ponieważ nie możemy kontrolować przyszłości. W tej chwili możemy działać tylko najlepiej, jak potrafimy. Dziesiąte. Poranne rytuały i dyscyplina. Dla stoików poranne rytuały i dyscyplina stanowią podstawę silnego charakteru i efektywnego stylu życia. Tworzenie rutyny lub rytuału każdego ranka daje nam stabilność i motywację. Małe kroki, takie jak budzenie się o tej samej porze rano, wstawanie z łóżka, medytacja lub ćwiczenia, wzmacniają naszą dyscyplinę i pomagają nam być bardziej skutecznymi przez resztę dnia. Poranne rytuały i dyscyplina są ważną częścią stoickiego życia, ponieważ dają nam poczucie kontroli i pewności siebie. Tworząc konkretny plan lub rutynę każdego ranka, czujemy się bardziej zorganizowani i skoncentrowani. Te poranne nawyki zapewniają nam stabilność i siłę, dzięki niemu możemy każdego dnia stawać się lepszą wersją siebie. 11. Cierpliwość i akceptacja. Dla stoików cierpliwość i akceptacja to ważne sposoby akceptowania kaprysów i niepewności życia.
Poświęcając kilka minut każdego ranka, możemy osiągnąć stan wewnętrznego spokoju i akceptacji. Stoicy podkreślają wartość dostosowywania się do biegu życia i elastycznego reagowania na zmiany. Medytując lub siedząc spokojnie rano, możemy osiągnąć stan wewnętrznego spokoju i akceptacji. Akceptacja wyzwań i niepewności, jakie niesie ze sobą życie, jest podstawową zasadą stoickiego życia, ponieważ zmniejsza stres związany z zmaganiem się z rzeczami, na które nie mamy wpływu. Robiąc jeden krok każdego dnia, możemy lepiej dostosować się do zmian i niepewności. 12. Życzliwość i solidarność. Dla stoików życzliwość i solidarność są ważnymi sposobami rozwijania uczuć człowieczeństwa i współczucia. Poświęcając kilka minut każdego ranka, możemy znaleźć okazję do pomagania i wspierania innych. Stoicy podkreślają wartość pracy dla dobra ludzi oraz oferowania im miłości i współczucia. Życzliwość i solidarność są fundamentalną częścią stoickiego życia, ponieważ ludzie wspierający się nawzajem i wspólne działanie zwiększają siłę społeczeństwa. Wyciągając pomocną dłoń lub wyświadczając przysługę każdego ranka, możemy uczynić świat trochę lepszym miejscem. Solidarność i miłość między ludźmi to ważna zasada filozofii stoickiej. Robiąc jeden krok każdego dnia, możemy stać się bardziej kochającą i wyrozumiałą osobą. 13. Podziękowania i ocena. Dla stoików dziękowanie i ocenianie to ważne sposoby zrozumienia i docenienia prawdziwej wartości życia. Ważne jest, aby każdego ranka poświęcić kilka minut na zauważenie błogosławieństw w naszym życiu i bycie wdzięcznymi za nie. Stoicy podkreślają, że każda chwila życia jest darem i warto być za nią wdzięcznym. Dziękowanie i docenianie są istotną częścią stoickiego życia, ponieważ dostrzeganie piękna i błogosławieństw w naszym życiu jest źródłem wewnętrznego spokoju i szczęścia. Poświęcenie kilku minut każdego ranka na podsumowanie błogosławieństw w naszym życiu i bycie wdzięcznymi za nie jest ważną zasadą stoickiego życia. Poczucie wdzięczności pomaga nam żyć głębiej i znajdować wewnętrzny spokój. Robiąc jeden krok każdego dnia, możemy żyć szczęśliwszym i bardziej satysfakcjonującym życiem. 14. Determinacja i wytrwałość. Dla stoików determinacja i wytrwałość są ważnym sposobem radzenia sobie z wyzwaniami życia i osiągania swoich celów. Wyznaczanie sobie każdego ranka celu i determinacja w dążeniu do niego dodaje nam siły i motywacji. Stoicy podkreślają wartość pokonywania wyzwań i realizowania marzeń. Determinacja i wytrwałość są istotną częścią stoickiego życia, ponieważ radzenie sobie z wyzwaniami życiowymi i dążenie do swoich celów wymaga wewnętrznej siły i odporności. Wyznaczanie sobie każdego ranka celu i determinacja w dążeniu do niego daje nam siłę i motywację, kieruje nasze życie w kierunku, w którym chcemy. Wytrwałość jest kluczem do pokonywania wyzwań życiowych i osiągania marzeń. Robiąc jeden krok każdego dnia, możemy stać się silniejszą osobą i odnieść większe sukcesy. 15. Spokój i spokój wewnętrzny.
Dla stoików spokój i wewnętrzna cisza są ważnym sposobem na ucieczkę od stresu życia i osiągnięcie stanu wewnętrznego spokoju. Poświęcając kilka minut każdego ranka, możemy osiągnąć stan wewnętrznego spokoju i pogody ducha. Stoicy podkreślają wartość wewnętrznej równowagi i spokoju oraz szukają sposobów na osiągnięcie tego. Spokój i wewnętrzna cisza są istotną częścią stoickiego życia, ponieważ osiągnięcie stanu wewnętrznego spokoju daje nam szczęście i spokój. Osiąganie stanu wewnętrznego spokoju poprzez medytację lub siedzenie cicho każdego ranka jest ważną zasadą stoickiego życia. Spokój i cisza są ważne dla zmniejszenia stresu i utrzymania równowagi duchowej. Robiąc jeden krok każdego dnia, możemy stać się bardziej spokojną i szczęśliwą osobą. W tym artykule zagłębiamy się w stoickie nawyki, które możesz wykonywać każdego ranka i odkrywamy, jak możesz zintegrować je ze swoim codziennym życiem. Zgodnie z podstawowymi zasadami filozofii stoickiej, wyróżniliśmy zestaw nawyków, które możesz praktykować każdego ranka i pokazaliśmy, jak te nawyki mogą mieć ogromny wpływ na twoje życie. Takie jak medytacja rano, bycie wdzięcznym, osobista refleksja, ćwiczenia, łączenie się z naturą, radzenie sobie z rozwojem osobistym, codzienne planowanie, empatia, pielęgnowanie poczucia wdzięczności, osiąganie stanu cierpliwości i akceptacji, czynienie dobra, podążanie do przodu z determinacja i osiągnięcie stanu wewnętrznego spokoju. Nawyki to potężny sposób na przyjęcie stoickiego stylu życia i osiągnięcie wewnętrznej przemiany. Dla stoików poranek jest kamieniem węgielnym dnia. Właściwy początek poprowadzi cię do osiągnięcia celów przez cały dzień. Praktykując te nawyki każdego ranka, możesz nadal podejmować kroki w kierunku bardziej świadomego, bardziej skupionego i szczęśliwszego życia. Przyjęcie stoickiego stylu życia to proces wewnętrznej transformacji. Robiąc jeden krok każdego dnia, możesz stać się lepszą wersją siebie. Pamiętaj, że stoicki styl życia to ciągły proces wewnętrznej transformacji i rozwoju. Praktykowanie tych nawyków to dopiero początek. Ważne jest, aby uczynić je częścią swojego codziennego życia i stale nad nimi pracować. Robiąc jeden krok każdego ranka, możesz stać się bardziej świadomą, spokojniejszą i szczęśliwszą osobą. Stosowanie stoickich zasad w codziennym życiu może zapewnić Ci wewnętrzny spokój i równowagę, a także głębsze znaczenie i cel. Jak powiedział Marek Aureliusz, pamiętaj, że pewnego dnia umrzemy, więc uważaj, co dajesz na koniec każdego dnia. Te nawyki, które praktykujesz każdego ranka, zachęcają Cię do bardziej świadomego życia i doceniania każdej chwili. Wreszcie, przyjmując stoicki styl życia, rozpoczynasz proces wewnętrznej transformacji. Robiąc jeden krok każdego ranka, możesz stać się lepszą wersją siebie. Przyjmując stoickie nawyki, możesz żyć bardziej świadomie, szczęśliwiej i bardziej sensownie. Ty także możesz doświadczyć wewnętrznej przemiany, włączając te stoickie nawyki do swojego codziennego życia. Robiąc jeden krok każdego ranka, możesz stać się bardziej świadomą, skupioną i szczęśliwszą osobą.
Przyjmij stoicki styl życia, zachęcający do głębszego życia i doceniania każdej chwili.